Witam Państwa w naszym studio gość, kolejny pan Roman Ludwiczuk, senator szóstej i siódmej kadencji. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Mm, mm, mm. Podobno, panie senatorze, nie potrafi się pan pogodzić z zajmowaną obecnie pozycją, y, chyba społeczną, polityczną i dlatego y, tutaj pan przychodzi do studia komentować bieżące wydarzenia, jak słyszałam.
<laughs> Nie, nie wiem, do czego pani nawiązuje. Mogę się, mogę się domyślać, ale nie, na, naprawdę proszę mi wierzyć, że e, nie mam żadnych kompleksów e, dotyczących swojej, pozycji, swojej pozycji.
Mhm.
Wręcz odwrotnie, życzę komentatorom, e, którzy to powiadają, e, takiej pozycji, jaka jest moja.
Mhm. Ale nasi telewidzowie z pewnością nie wiedzą, kto tak właśnie komentuje. To pan prezydent Szełemej mówi, że pan nie powinien raczej się dzielić swoimi przemyśleniami z telewidzami, bo one są podyktowane pana frustracją, panie senatorze.
Ja chętnie usiądę z panem prezydentem, żeby mi po prostu opowiedział, opowiedział o tej sytuacji.
Mhm.
O moją frustrację nikt się nie musi martwić. Nie każdy martwi się o swoje frustracje.
Mhm. No, ja odnoszę wrażenie, że pan prezydent nie posiada żadnych frustracji, wręcz przeciwnie, jest zadowolony z własnych decyzji. Jest ich kilka w ostatnim czasie. Co prawda nie wszyscy mieszkańcy są z tych decyzji zadowoleni, ale odnoszę wrażenie, że, że pan prezydent ma jakieś swoje wyższe cele do, do przeprowadzenia.
Mhm.
Na przykład mieszkańcy protestują przed zamknięciem rynku dla ruchu.
Panie redaktor, muszę powiedzieć, jeszcze wracając do tej frustracji, także, że nie mam takiego poczucia, bo jakimś dziwnym trafem w ostatnim czasie dość dużo osób przychodzi do mnie i, i mówi o tym, co im przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu.
Tak.
I również w tej sprawie było dwóch przedsiębiorców, jak można tak nazwać, osoby prowadzące działalność gospodarczą w rynku, że słyszały o tym pomyśle, że również słyszały o tym, że mają swoje, swoją działalność przekwalifikować na galerię sztuki. Tak, tak mi to przekazali. No i są pełni obaw, że zamknięcie tego rynku dzisiaj spowoduje, że ten ruch już znikomy, już znikomy, bo on jest ten ruch, ale tak jak wszyscy wiemy, tak godzina szesnasta i tam ten rynek jest, że tak powiem, wypustosz- wypustoszały.
Mhm. No ale ja może jak się galerie sztuki otworzą wreszcie, senatorze, to będą tam tłumnie turyści się zbierać w rynku.
Ja, ja myślę, że takie, takie instytucje jak galerie sztuki są absolutnie też, po, też potrzebne, ale jak y, pamiętam, takowym miejscem w Wałbrzychu miała być stara kopalnia, gdzie właśnie miały się mieścić galerie sztuki.
No to będzie pewnie.
No tak tylko trochę na to będziemy musieli poczekać. Nie, nie, wyobra- nie myślę, żeby to był dobry pomysł, żeby, nie wiem, wzorem...
Zaraz, zaraz, ale dlaczego, dlaczego poczekać?
Ja,
Przecież podobno wszystko w terminie jest i o czasie wspaniale jest.
ja, ja Myślę, że chyba nie do końca, ale to jakby temat na, in, na inną rozmowę, tak?
Nie? Mhm. Mhm.
Natomiast te wysuwie, wysu, wysuwające się zapory, eliminujące wjazd do rynku, nie wiem, to zapewne tak, no bo, bo, bo może same urządzenia aż nie tak, ale cała, cała instalacja, przy wbudowanie je, tych urządzeń w ziemię, to na, na pewno jakieś to są koszty.
A to, to drogie chyba są urządzenia.
Nie wiem, czy tak, pani redaktor rozumiem?
Duże. Tak. Tak, tak mi się obiło uszy, że chyba sześćset tysięcy nawet.
No to następny pomysł jakiś taki, który generuje w budżecie duże wydatki, niekoniecznie jakby były pierwszoplanowym, jeżeli chodzi o funkcjonowanie miasta, bo przecież do tej pory są znaki ograniczające wjazd, są znaki mówiące, kiedy można wjechać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ten rynek został chyba za, za te, w tej kadencji za, od pana, pana prezydenta Szełemeja otwarty tam od ulicy Sienkiewicza, bo jak pamiętam, to ten ruch był kiedyś ograniczony, nie było tam dojazdu. Dzisiaj ten wjazd jest. My wszyscy widzimy, jak funkcjonujemy. Zdarza się, że nieraz do różnych instytucji, do różnych firm ciężko nam dotrzeć, jeżeli nie mamy możliwości dojazdu. Absolutnie zamykanie dojazdu chyba nie jest najlepszym pomysłem, nie mówiąc o, o kosztach. Być może spowoduje również, że działalność gospodarcza w tej części miasta no, w pewnym sensie zostanie ograniczona przez to, że będzie utrudniony dojazd bez, bezpośrednio.
Mhm.
Wiem, że są...
No ale prezydent argumentuje to tym, że, że wszystkie miasta w Europie mają takie rynki właśnie w zabudowie te staromiejskie pozamykane.
Ja muszę powiedzieć, że, że w ostatnim czasie kilka rynków zjeździłem w Europie. Miałem taką okazję e, z takich czy innych przyczyn i tam nie widziałem, żeby, żeby były zamknięte, wręcz odwrotnie.
Wszystkie były zamknięte, tak? Panie senatorze, wybory do powiatu mógłby pan ocenić? Z boku pan stoi, przygląda się pan?
No tak, widzę, że...
Syn pana Orpla na jedynce. To jak to wygląda według pana?
No nie wiem, to, to jest jakby sprawa wewnętrzna pana Orpla, syna pana Orpla i komitetu, który pan Orpel reprezentuje, nasz powiat.
Nasz powiat.
Nie wydaje mi się, żeby to było najrozsądniejsze rozwiązanie.
No ale nasz powiat jest popierany przez Platformę Obywatelską. Ja pamiętam taką historię z panem marszałkiem Schetyną, kiedy właśnie ktoś z rodziny próbował wystartować do Senatu i jednak jakby szef partii niezbyt przychylnym okiem patrzył na takie zachowania.
Tak, tak, to chyba chodziło o szwagra pana Grzegorza, chyba w Bolesławcu, jak dobrze pamiętam, i, i nie było zgody, żeby kandydował z tego okręgu Legnicko-Jeleniogórskie, Jeleniogórskiego do Senatu.
Mm, tak. Mhm. Mhm. No trudno odmówić racji tutaj w pewnym sensie, tak, tak.
No nie, no ale akurat tutaj moglibyśmy dyskutować, bo to wielce zasłużony samorządowiec, yy, wiceburmistrz, jednak te standardy były, standardy były takie.
Mhm. Tak. No ale mimo wszystko jednak, na, tak. Tak, a tutaj syn pana Leszka Orpla na jedynce.
Mamy, mamy też panią Barbarę Zdrojewską, która też, że tak powiem, nie dostała zgody do kan- jako kandydowania.
Mhm.
No tutaj mamy jakby trochę inne standardy.
No ale nie mogą być inne standardy, bo jest to lista popierana przez Platformę Obywatelską, więc jakie inne standardy?
Dlatego, no tak, ale, ale ja, ja pani, pani, pani redaktor, Pani redaktor, ja chcę powiedzieć, że myślę, że to nie lista była popierana, bo ja nie wiem, czy lista kandydatów była akceptowana przez, nie wiem, zarząd regionu, tylko to była, to była idea popierana, że w związku z tym, że Platforma Obywatelska nie wystawia swojego komitetu, skie, mnie też, ale to już nie mi komentować.
A pan jest członkiem tej Platformy, panie, no to ja pana pytam, panie senatorze. Komitet, tak, komitet. Prze- komitet. Tak, tak. Tak, co mnie trochę dziwi. No dlaczego jest pan członkiem partii? Z powrotem na łono partii pan przy, przyszedł.
Ale, ale jest y, takich członków jak ja kilkudziesięciu i nie wyobrażam sobie, żeby każdy szeregowy członek Platformy Obywatelskiej y, komentował decyzję czy zarządu powiatowego, czy zarządu koła, czy zarządu regionu, bo to już nie byłaby demokracja, tylko w pewnym sensie y, anarchia.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, ja uważam, że Platforma powinna wystawić y, komitet.
Mhm.
Takie jest moje zdanie, do którego mam y, prawo.
Mhm.
Natomiast
Niekoniecznie z jedynką dla pana Orpla, tak?
to znaczy na, na tych listach, jak pooglądamy, to niekoniecznie tam jest w osiemdziesięciu procentach, osiemdziesiąt procent kandydatów pewnym to są ludzie, którzy są bezpośrednio związani z tymi osobami, które założyły ten komitet.
Młodego pana Orpla.
Inaczej z burmistrzami, wójtami.
Mhm. Ale tam podległość służbowa jakaś obowiązuje.
No, no po, być może dlatego jest karność też w startowaniu, nie? To już tak mi się wydaje.
Trudno pracodawcy odmówić, tak?
Dlatego
No ale co pan o tym sądzi, panie senatorze?
ja uważam, że to nie jest dobre rozwiązanie, że to nie jest dobre rozwiązanie, że wybory są wyborami demokratycznymi, że ludzie...
Mhm.
Słyszałem jeszcze taką jedną rzecz od chyba przewodniczącego Komitetu Wyborczego Nasz Powiat, pana Leszka Orpla, że przygotował, czy przygotowało kilka osób program i mówili ludziom, że jak chcecie startować, to będziecie, to musicie ten program realizować. Wiem, że, że inne komitety, w tym Obywatelskie Porozumienie Samorządowe, pierw pytało potencjalnych kandydatów, co by chcieli zrobić, jakby widzieli funkcjonowanie powiatu i wtedy im zaproponowano startowanie z tych komitetów wyborczych.
Mhm.
Ale wracając do, wracając, wracając do meritum właśnie, chciałbym wrócić, że myślę, że na pewno gdyby te listy były przedstawione, jak ma to wyglądać, na pewno byłaby ożywiona dyskusja, jak znam kolegów z zarządu, czy przynajmniej niektórzy, niektórych regionów.
Ale to są standardy Platformy Obywatelskiej, panie senatorze? Mhm.
Proszę zauważyć, że, że jak mnie pamięć nie pyli, z tego komitetu, z tego komitetu, nie będę tego komentował, z tego komitetu naszego powiatu, pani redaktor, z tego komitetu, z naszego powiatu, jak dobrze pamiętam, to startuje chyba tylko dwóch członków Platformy Obywatelskiej.
No ale wiceprzewodniczącym regionu jest pan, pan Szełemej, no to Platformy. Ale dlaczego pan nie chce tego komentować? To jest bardzo ważne pytanie.
Dwóch członków Platformy Obywatelskiej. Jest to, jak mnie pamięć nie myśli, nie myli, pan Roman Gut, dyrektor z, z szkoły, skrótowo mówiąc, energetyczne, energetycznej.
Mhm.
I chyba pan Piotr Bryk i pan Piotr Bryk, członek zarządu.
Mhm.
Nie przypominam sobie, żeby pozostali kandydaci, co startowali, co startują, mieli, czy byli członkami Platformy Obywatelskiej.
Mhm. No ale jest to komitet popierany przez Platformę, więc no.
Tak, sama idea, sama idea, idea powołania takiego komitetu opartego na wójtach, na burmistrzach zyskała akceptację zarządu regionu.
Mhm. Tak.
Natomiast myślę, że to, co już się potem wydarzało, listy i listy na pewno nie, i kandydaci na tych listach, nie było to, nie było to absolutnie ustalane w moim przekonaniu z zarząd, zarządem regionu.
Bo gdyby było ustalone, to by nie było.
No to być, być, być może nie byłoby takiej sytuacji, że Kamil Orpel jest na jedynce, czy ludzie, pracownicy podlegli wójtom, burmistrzom czy prezydentowi startują w tych wyborach.
Mhm. Mhm.
Ja nikomu nie chcę zabierać ani biernego, ani czynnego prawa wyborcze, wyborczego. O to walczyliśmy, że są wybory wolne, każdy może startować, ale budzi to w pewnym sensie pewne emocje.
Mhm. Mhm. A pański kolega partyjny w tej chwili, pan Piotr Kruczkowski, ma kłopoty z wymiarem sprawiedliwości.
Ja myślę, że, ja myślę, że cała ta sprawa, cała ta sprawa mogła w ogóle nie mieć miejsca. Tak jak, jak wspominał pan Kruczkowski, tak wspominał pan Kruczkowski, pewne osoby rekomendowały do rozwiązań, które podejmował, bo rzeczą jest jasną i oczywistą, że, że prezydent odpowiada za, odpowiada za, za to wszystko, co się dzieje, podejmuje decyzję lub ktoś w imieniu prezydenta podejmuje tę decyzję.
No ale ma. No nie musi wiedzieć, tak.
Jeżeli dostał taką e, rekomendację, że osoby, że osoby, które wytypował, czy które skierował do rad nadzorczych, e, chyba jak dobrze pamiętam, w spółce Aquazdrój i, e, i w M Z U K-u, pełniły, były już w innych radach nadzorczych i było to, że tak powiem, złamanie czy naruszenie przepisów, które określa ustawa, które określa ustawa, więc na tych opiniach się oparł i powołał.
No tak mówił prezydent, tak. Mhm.
Ja uważam, że, że większym rozsądkiem można było się nawet przy, przy takiej rekomendacji, większym rozsądkiem można było się, że tak powiem, kierować, bo przecież w Wałbrzychu nie, nie brakuje osób, które spełniają wymogi bycia członkiem Rady Nadzorczej i pod względem merytorycznym, i pod względem formalnym.
Ale z drugiej strony, panie...
I wiele tych osób mogło pełnić rolę z pożytkiem dla tych instytucji i niekoniecznie trzeba było jedną osobę do dwóch rad kierować, tym bardziej w momencie, kiedy, kiedy to budziło emocje i wątpliwości natury prawnej.
Ale z tego, co, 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 co pan Piotr Kruczkowski y, oświadczał, wszyscy mieliśmy y, możliwość przeczytania tego oświadczenia, no, y, wynika jasno, że on konsultował tę kwestię ze swoją radczynią y, prawną, że także wiceprezydent Małecki Ówczesny wiceprezydent Małecki także mu tutaj te dokumenty przygotowywał, więc trudno się dziwić, że prezydent...
Prawo, pani redaktor, prawo jest tak skonstruowane, że, od, że nie odpowiada tem, kto rekomendował i tem, który sugerował, że można takie rozwiązanie zastosować, tylko tem, który finalnie dokonał tego wyboru.
Mhm. Mhm. Mm. No tak.
Pod powołaniem podpisał się prezydent Kruczkowski, no i za to bierze, musi wziąć na siebie odpowiedzialność, bez, bez względu na to, uznając jego rację, że został wprowadzony w błąd.
Mhm. Mhm. No tak to właśnie wygląda na nieszczęście pana prezydenta Kruczkowskiego, byłego prezydenta. A słyszał pan, co może z podwykonawcami w Aqua-Zdroju? Bo prezydent Szełemej z gospodarską wizytą zwiedził Aqua-Zdrój. Wszyscy byliśmy zachwyceni postępem prac. Tak no, czterdzieści firm, stu pracowników, tak trochę, nie wiem, czy to jest żart jakiś, czy coś takiego, no ale tak to przeczytałam właśnie, że, że to tak wygląda mniej więcej.
Nie, nie wiem, no ja, ja myślę, że też duża wiedza, dużą wiedzę, jak aktualna sytuacja wygląda, to czerpię między innymi z mediów, między innymi u pani w telewizji jest cisza.
Mhm.
Widocznie dalej ten problem nie został rozwiązany. Słuchy nas dochodzą, raczej może nie słuchy, tylko fakty, że Budopol złożył wniosek, wniosek o upadłość.
Pozew, tak. Tak. No i pozwy sądowe.
W związku z, i pozwy sądowe, w związku z powyższym taki stan rzeczy zbyt długo w moim przekonaniu dotyczący naszych firm wałbrzyskich zbyt długo trwa i to niczemu nie służy.
Mhm.
Natomiast odnosząc się, ja nie, nie słyszałem, żeby tam było czterdzieści, to znaczy nie słyszałem wypowiedzi bezpośredniej, żeby było tam czterdzieści firm i stu, praco- i stu pracowników, bo to, to nie wiem, czemu to by miało służyć, bo nie...
No tak, cytuję. Mhm. Tak media pokazują, tak. Mhm. Na przykład podzieleniu zadania.
No chyba że podzieleniu zadania, żeby przyspieszyć wykończenie czy dokończenie.
Mhm. Mhm. Nie, żeby nie ogłaszać przetargów chyba.
Nie, no być może, żeby przyspieszyć dokończenie całego tego procesu inwesty- inwestycyjnego.
Być może. Mhm. No ale tak można sobie dzielić zadanie?
Tak, ale absolutnie nie można dzielić żadnych.
No to dlaczego pan tak spokojnie o tym mówi?
No cóż ja mogę powiedzieć, od, od tego jest Urząd Zamówień Publicznych, od tego jest, jest Rada Nadzorcza w spółce Aqua-Zdrój, od tego jest prezes, od tego jest właściciel i oni muszą wiedzieć, czy oni łamią prawo, czy nie łamią.
No. Mhm. Mhm.
Jeżeli łapią, jeżeli łamią prawo, to będą musieli yy, uzasadnić, dlaczego, dlaczego to zrobili.
No to my zapytamy właśnie, jak to jest tam.
Natomiast mnie coś innego bardziej martwi, że, że słyszeliśmy, że w czerwcu ma być ten obiekt otwarty. Wiemy, że, że nie wiadomo, tak, no myśl, umowa tego słynnego, że ma być zrealizowana do końca marca.
Umowa preopeningu, tak? To ma pan na myśli? Do końca marca ma być, tak. Tak.
Końca nie widać. Słuchy dochodzą, że, że wykonawca tego zlecenia absolutnie nie ma zamiaru odstąpić czy negocjować odstąpienia od, od umowy.
Nie, no czterysta trzydzieści tysięcy piechotą nie chodzi.
To być może trzeba się nad tym zastanowić.
Mhm. No jakiś aneks podpisać, ale podobno nie można.
Co, tak, tak, tak. Co z tym, co z tym fantem zrobić? Ja myślę, że chyba nie ma rzeczy niemożliwych.
Niemożliwych
Ale ja jeszcze wracam do tej jednej rzeczy, do tych czterdziestu firm i stu, i stu pracowników.
pracowników.
Nie wyobrażam sobie, kto będzie odpowiadał za ewentualne, nie wiem, usterki czy jakieś niedoróbki na tej budowie. czterdzieści firm, pięćdziesiąt firm będzie przyjeżdżało i każdy, i, i każdy, nie wiem,
Ale był prezydent z gospodarską wizytą i nie widział tam żadnych problemów.
no to oby tak było, jak, jak, jak pani mówi, bo to jest inwestycja, tak jak niejednokrotnie w tym studio mówiliśmy, największa w, w historii Wałbrzycha powojennej w tej dziedzinie życia, na tej, na tej przestrzeni.
No tak jest.
Mam tu na myśli rekreację, sport.
Mhm. No taki triumfujący tytuł dzisiaj w tygodniku nowym, bo taki zauważyłam w kioskach, tygodnik miejski się to wydaje, wy, tak nazywa, jest, że na nic się zdały protesty mieszkańców. Budujemy na placu Jana Pawła drugiego.
To przed, rozumiem, przed kościołem.
Tak. No wskazywaliśmy prezydentowi drogę wyjścia, ale chyba on...
No, panie redaktor, mówiliśmy również w tym studio, że, że jest wiele obszarów w Wałbrzychu, jest wiele miejsc w Wałbrzychu, gdzie można byłoby sadowić to budownictwo e, mieszkalne, komunalne, tak?
Mhm.
E, zma- tak, no mamy Olimp, ale mamy też dzielnice, tak, mamy wiele dzielnic, gdzie dużo budynków się wyburzyło, jest wiele miejsc, jest wiele działek uzbrojonych, gdzie można było takie inwestycje prowadzić.
No doskonałe miejsce tutaj za Olimpem. Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
A po drugie nie zapominajmy, że, że to też jest to, co również tu mówiliśmy, to jest rewitalizacja naszego miasta, tak? Taki budynek, tacy mieszkańcy w takich dzielnicach, to jest świeży duch, świeży, świeża krew i, i, to, i to fajnie funkcjonuje, tak?
Mhm. Świeża krew.
I to fajnie wtedy funkcjonuje.
Mhm.
Po to są projekty rewitalizacyjne, po to był rewitalizowany plac na, przy Teatrze Dramatycznym, po to Lewartowskiego była remontowana, żeby tam wpuścić jakiegoś ducha, trochę świeżości, innego, innego patrzenia na dzisiejszą rzeczywistość.
Mhm.
Ja sobie tak to wyobrażam. Mówiliśmy o tym, że to jest lokalizacja być może z punktu ekonomicznego super, e, natomiast z punktu funkcjonowania bytowego dla tych mieszkańców, którzy tam zamieszkają, również dla tych, którzy mieszkają, no nie będzie najszczęśliwsza. Skomasowanie na takiej, skomasowanie na, skomasowanie na takiej małej przestrzeni yy, tylu yy, mieszkań, no będzie wpływało źle.
Ale można wybudować kilkaset metrów dalej. Dlaczego prezydent nie chce tego zrobić?
No, kawałek tego placu zielonego jest tu przy kościele, przepięknym miejscu, miejscu obdarzone szczególną yy, przez Wałbrzy, tak, przez, przez Wałbrzyszan, miejsce, gdzie niejednokrotnie do tych celów byłoby wykorzystywane, czy jest wykorzystywane, no będzie zabudowane.
Mhm. Mhm. No, uwagą, atencją mieszkańców na pewno tak.
No, dla mnie zagęszczenie w tym miejscu jest absolutnie...
A pan gdzie by wybudował?
Proszę? No ja już powiedziałem, mamy Sobięcin, mamy Podgórze, mamy y, Śródmieście.
Mhm.
Naprawdę proszę wierzyć, że jest kilka miejsc, gdzie mo- można byłoby wybudować takie obiekty. Nawet y, w okolicach tych żłobków, które są budowane y, na Giserskiej, y, na, na, na Podgórzu, no w takich miejscach, żeby to o, obejmowało jakby cały pomysł.
Mm. No tak średnio są budowane właśnie, no ale...
Natomiast odpowiedzią, jeżeli tak, taki fakt jest na na zakłopotanie, na propozycje mieszkańców, no jest to, co w gazecie dzisiaj przeczytaliśmy, no ale to każdy z mieszkańców musi sam wnioski wyciągać.
Panie senatorze, mamy nowy zarząd, nową szefową strefy, tak w Dniu Kobiet właśnie, pytam pana o to.
No, no tak, to już jest na przestrzeni ostatnich, można powiedzieć, kilku miesięcy, czy, czy ostatniego półtora roku zmiana kolejna składu zarządu.
Mhm.
Nie wiem, w tym okresie, kiedy funkcjonowanie stref pomału, że tak powiem, dobiega końca, takie rotacje czy są właściwe? E, uważam, że nie. Jak słucham, jak słucham niektórych naszych włodarzy, e, którzy mówią, że poprzednie panie, które były w zarządzie, czy poprzedni zarząd był bardzo słabym zarządem, e, który nie realizował e, zadań e, narzucanych przez Wałbrzych, to jestem trochę tymi sformułowaniami zdziwiony, bo ja chętnie poznałbym autorów pomysłu wyrzucenia, bo tak to trzeba nazwać, bo nie przedłużenie czy nie powołanie pana prezesa Mirosława Grebera na następną kadencję było bardzo dużym błędem. Więc ja się nie boję powiedzieć, że ktoś doprowadził do tego, że Mirosław Greber został wyrzucony z tej strefy i zaczęto, zaczęto kuglować i kombinować przy strefie. Mamy tego efekty takie, jakie e, mamy. A jeżeli tym osobom wydaje się, że jedynym pomysłem na funkcjonowanie strefy e, i korzyścią dla Wałbrzycha ma być ta słynna fundacja powołana, do której strefa będzie przekazywała pieniądze, nie wiem, na wsparcie sportu, innych dziedzin życia, to chyba są w błędzie, bo moim zdaniem bardziej skupiłbym się na tym, żeby jak najwięcej Wałbrzyszan pracowało w strefie, żeby te firmy, skupiłbym się na tym, żeby te firmy jak najdłużej chciały przebywać w strefie, skupiłbym się na tym, żeby te półki, które stoją puste, zaczęły się zapełniać jeszcze w tym czasie funkcjonowania tych stref, żeby zaczęły się zapełniać inwestorami. Natomiast co do działalności poza finansowej, poza bizne, biznesowej, dotyczący mieszkańców Wałbrzycha, myślę, że tak najgorzej nie jest, bo i poprzedni zarząd przecież podpisał umowę i z koszykarzami, wspiera różne inicjatywy. Natomiast tworzenie fundacji, na którą strefa będzie przekazywała X środki, będzie, czy będzie zmuszona przekazywać X środki, któż tym będzie zarządzał?
Będzie zmuszona przekazywać. Mhm.
Ja się tak pytam. Już mieliśmy historię z jednym z prezydentów na Dolnym Śląsku w miast, trzy kadencje temu, który stworzył taki fundusz właśnie, którym, z którego były przekazywane dotacje uznaniowo, subiektywnie dla tej instytucji, dla tej instytucji, dla tej instytucji. Strefa jest normalnym czy, y, zakładem, no, normalną firmą do zarabiania y, pieniędzy. Strefa żyje przede wszystkim dzisiaj z tego, co wnoszą inwestorzy do tego wspólnego garnuszka. I bardzo wiele wnoszą inwestorzy wałbrzyscy, ale są również inni inwestorzy, którzy w tym, funkcj- w tym funkcjonują. W związku z powyższym ten podział tych środków, jeżeli następuje, no też musi być w miarę e, zrównoważony. Dlatego uważam, że nie można publicznie wypowiadać się, a przynajmniej nie wypada w moim przekonaniu osobom e, publicznym wypowiadanie się na temat pracy zarządu poprzedniego, czy jeszcze poprzedniego, bo tak to nie jest po prostu eleganckie. eleganckie. Dzisiaj mamy, prezesem jest pani, nazwiska zapomniałem, która pełniła funkcję dyrektora i zajmowała się rozdziałem czy środków z Unii Europejskiej w Urzędzie Marszałkowskim. Mam nadzieję, że spokojnie sobie poradzi i tak jak do tej pory współpracowała z naszymi włodarzami przez Urząd Marszałkowski, także też również będzie dobrze współpracowała jak do tej pory. Po prostu dajmy temu zarządowi, żeby mógł się wykazać. Ja mniej się martwię o panią prezes. Może zdziwiony trochę jestem, że innych dwóch pozostałych członków zarządu nie ma zbyt dużego doświadczenia w zarządzaniu takimi przedsięwzię- przedsięwzięciami, takimi wielkimi.
No, pan Jakacki jest przedstawicielem, tak? Gminy Wałbrzych w zarządzie?
No nie, ja nie wiem, nie znam, że tak powiem, historii i kariery zawodowej pana Jakackiego.
Mhm.
Nie wiem, jakimi zarządzał firmami, jaki miał, jakie miał w tej materii doświadczenie. Nie wiem również, jakie doświadczenie i jakimi firmami zarządzał drugi członek zarządu, jak dobrze pamiętam, chyba ze Śremu. Ale takie są decyzje, ktoś tym zarządza, ktoś bierze za to odpowiedzialność. Miejmy nadzieję, że ona będzie normalnie funkcjonowała, funkcjonowała, tylko dajmy, dajmy im normalnie na to szansę.
No dobrze, panie senatorze, dziękuję bardzo panu za rozmowę. Chociaż nie, jeszcze chciałam panu zadać jedno pytanie dotyczące tego turnieju y, dziewcząt wałbrzyskich w Gdyni.
Proszę bardzo. <laughs> To, to znaczy, tak, tak, ostatnio rozmawialiśmy, że, że przygotowujemy turniej.
Aha.
Będzie duży turniej, nie tylko dla dzieci z Wałbrzycha, ale również spoza Wałbrzycha i z powiatu, i z, i z powiatu dzierżoniowskiego.
Mhm.
Mamy dużo zgłoszeń. dwudziestego pierwszego marca rozegramy turniej, gdzie, z którego najlepsza drużyna pojedzie na finał dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego kwietnia do Gdyni. W następnym dniu rozegramy taki wielobój sportowy oparty przede wszystkim na konkurencjach i e, związanych z koszykówką i tam również e, na poziomie szkół podstawowych i tam również najlepsza drużyna z opiekunem pojedzie na turniej finałowy do Gdyni i do tego jest ogłoszony konkurs fotograficzny i plastyczny. Rzecz e, dotyczy, rzecz dotyczy połączenia e, morskiego, można powiedzieć żagli z koszykówką. To są dwa wiodące tematy. Myślę, że myślę, że jak część naszych dzieciaków pojedzie do Zagórza, e, zamknie oczy, to będzie wyobraźniami widziało właśnie te białe żagle i te białe łódki pływające po, e, po jeziorze w Zagórzu Śląskim w Grodnie. Także zapraszamy dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego marca. W te dwa dni będą rozgrywane właśnie te zawody i tak jak powiedziałem, dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego kwietnia spotykamy się w Gdyni. Oczywiście Fundacja Zielone Wzgórze, e, że tak powiem, pokrywa wszelkie koszty związane z turniejem, pobytem potem zwycięzców w Gdyni e, i organizujemy to przy udziale i wsparciu Ośrodka Sportu i Rekreacji. Za to bardzo serdecznie panu dyrektorowi Mariuszowi dziękuję.
Dzień Kobiet dzisiaj, panie senatorze.
No właśnie, o tym <laughs> zapomnieliśmy.
No właśnie. Nie, ja, ja nie, ja, tak.
To może nie zapominamy, pamiętamy od samego rana, pamiętamy yy, od wczoraj. Yy, cóż można powiedzieć, dziękujemy, że jesteście, dziękujemy, że opiekujecie się nami, dziękujemy, że dajecie nam yy, swoją miłość. Yy, bez was świat byłby zdecydowanie gorszy, inny, dlatego mniej estetyczny, tak jest.
Mniej estetyczny.
I dlatego za to wszystko wam dziękujemy i mamy nadzieję, że e, tak jak powiada to Jurek Owsiak, stan ten będzie trwał do końca świata o jeden dzień dłużej.
Dziękujemy bardzo za te życzenia, panie senatorze, za przybycie do studia. Wszystkim państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiałam z senatorem szóstej i siódmej kadencji Romanem Ludwiczukiem.